I witam Was tutaj Redmasterize w kolejnym odcinku serii Redstone Masters. Dzisiaj pokażę Wam kolejną jakby próbę podejścia do budowy sumatora, komórki sumatora. To co widzicie, to jest nieudana próba robienia przeze mnie nadleśnictwa. A tam dalej buduje się jak na razie największy projekt od Redstone Masters. On w tym momencie ma 400 na 300 kratek, tak więc no trochę tego jest. Niestety nie mogę się pozbyć problemu psujących się repeaterów. Mam nadzieję, że to zostanie jakoś poprawione, albo ja po prostu coś tam ciekawszego zrobię. A więc tak, odnosząc się do filmiku, w którym przedstawiałem wam podstawę dodawania binarnego, będę się cały czas jakby odwoływał do tamtego filmiku, ponieważ sądzę, że przedstawiłem tam w dobry sposób ideę dodawania. A więc tak, zaczniemy jak zwykle od dwóch wejść, czyli tych dwóch bitów. No tak, o tu sobie zbuduję drugi. Mamy tu dwa bity, tak samo jak było w dodawaniu, mógł być jeden włączony albo drugi włączony. I tak, to pierwsza komórka sumatora potrzebuje bramki XNOR oraz bramki AND. Sobie szybko machnę. Tak, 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 tak i tak. Ok, jeszcze raz, po co są konkretne bramki? Bramka AND będzie dawała sygnał wtedy, jeżeli dwa bity będą włączone. Czyli będzie dawała, no, jak będą dwa bity włączone, bramka XOR będzie dawała, no tak, to jest XOR, nie XOR. Bramka XOR będzie dawała prąd, jeżeli tylko jeden bit będzie włączony. Więc teraz podłączymy sobie te bity. No dobra, to był głupi pomysł, żeby to <laughs> robić. Wejście do bitu. I tutaj, i lecimy do ANDA z tym. Tu trzeba zrobić sobie przeskok. Hops. Ok. No i teraz, no dobra, przedstawię, jak to działa. Chociaż XOR jest tutaj, czyli... Dobra, czyli wyniki trzeba będzie oglądać od tej strony. W tym momencie, jeżeli mam jeden bit, to możemy zrobić na jednym bicie dwie kombinacje. Albo on jest włączony, albo on jest wyłączony. Jeżeli jest włączony, to on przedstawia sobą w systemie dziesiętnym liczbę 1, a wyłączonym przedstawia liczbę 0. Tak samo z tej strony. Teraz, jeżeli będziemy chcieli dodać 1 i 0, tak samo jak było w tamtym filmiku, to wynikiem powinien być 1.
Tak, wynik jest ciągle od tej strony. Jest 0, 1, czyli liczba 1. Jeżeli odwrotnie, czyli 0 dodać 1, no to wynik dalej jest, ups, za wysoko. Wynik dalej jest 0, 1, czyli w systemie dziesiętnym jest to jedynka. Jeżeli natomiast będziemy chcieli dodać 1 i 1, no to wyjdzie nam liczba 1, 0, czyli w systemie dziesiętnym jest to liczba 2, ponieważ dodaliśmy 1 i 1, czyli to jest no 2. To jest <laughs> chyba jeszcze zrozumiałe. Lecz pojawia się problem, co jeżeli chcemy, no bo to nas trochę ogranicza do dodawania dwóch liczb. Co jeżeli chcemy, aby nasz sumator dodawał więcej liczb? Wtedy będą wprowadzone nowe nazwy. Przede wszystkim zbuduję kolejną komórkę sumatora. Coś, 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 no frapsy do góry. Ok. Muszę zbudować kolejną komórkę sumatora, trochę dalej. Ta komórka sumatora będzie już pełną komórką sumatora, bo to jest półsumator. Albo zbuduję tam. Pełna komórka sumatora musi dodawać 2 bity plus przeniesienie z poprzedniego bitu. Co to jest przeniesienie, to już było w tamtym filmiku, w dodawanie binarne, ale no to jeszcze raz to przedstawię. Musimy zbudować kolejny półsumator, trochę dalej, ponieważ te kable muszą tam się zmieścić. Pełen sumator dodaje najpierw bity wejściowe, a potem ten wynik dodaje do przeniesienia z poprzedniej pozycji. Zaraz. Tu powinien być XOR. Okej. Pochodnia, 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 pochodnia. Proszek, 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 proszek. Okej. Co dalej? Wyjściem z tej komórki będzie, co będzie? Wyjściem z tej komórki. Ok, jestem z powrotem, miałem małą zwiechę umysłową. Pod ten sumator podpinamy, tu se zrobimy swego rodzaju wiadukt. To tutaj, a z XOR-a wyprowadzamy do drugiego bitu tego drugiego półsumatora. W tym i teraz tego ANDA łączymy bezpośrednio. Ja tu wolę dać zawsze repeatera. Tylko sprawdzę, czy to działa. Nie działa. Tu powinien być. O.
I teraz co nam to daje? To, co tutaj zbudowałem, to jest pewien sumator, który ma 3 bity. A, 3 bity, tak. Suchar, baton. Jeżeli dodamy 1, 0, 0, czyli... O, to tak, dobry pomysł. Te dwa bity, ten i ten, to są te bity, które są dodawane, te od liczb. Za to to jest ten bit, który był jakby tą liczbą w pamięci, czyli tą liczbą, która była zapisywana na górze. Jeżeli dodamy teraz 1 do 0 w tych bitach liczbowych, coś nie działa. A, no wiem. Ok. Jeżeli dodamy w bitach liczbowych 1 i 0, to mamy liczbę 1, 0. Odwrotnie, 0, 1, czyli w systemie dziesiętnym mamy 1. Jeżeli dodamy 1 dodać 1, 1 dodać 1, to mamy 1, 0, czyli w systemie dziesiętnym, w naszym takim ludzkim, to jest liczba 2. Jeżeli natomiast z poprzedniej komórki pamięci, tak jak było w poprzednim filmiku, będzie ta liczba w górnej jakby linijce, to tutaj też się będzie paliła pochodnia. Gdzieś, a tutaj nie dochodzi sygnał. Okej. Pyk. Wtedy mamy na wyjściu liczbę 1, 1, czyli liczbę 3. Jak to się w tym momencie ima, jakbyśmy to zbudowali jako jedną wielką całość? Te dwa bity, będzie to działało tak. Ten bit to jest bit sumy, czyli to, co będzie wyskakiwało nam w dolnym, jakby będzie nam wyskakiwało pod kreską. Za to ten bit będzie tym bitem pamięci, tym, który był w tej najwyższej linijce w poprzednim filmiku o dodawaniu. Czyli on, jakbyśmy zbudowali teraz kolejny taki system, który tutaj jest, ten kabel od redstone'a byłby podłączony w to miejsce, czyli w tą komórkę od pamięci. I nie, myślę, że ten sposób jest jakby, coś się psuje. Ten sposób jest jakby bardziej jasnym wytłumaczeniem całego dodawania. Co a propos kalkulatora, co działa? Nie działa ciągle dzielenie. Tak więc jeżeli ktoś miałby jakiś Jakieś uwagi, jakiś w ogóle pomysł na dzielenie binarne, to prosiłbym o kontakt. Ponieważ, no przyznam się, po prostu nie potrafię się z tym dzieleniem uporać. Zrobiłem mnożenie, odejmowanie, a to mi po prostu nie idzie. W następnym odcinku przedstawię Wam podstawy odejmowania, czyli znowu będzie taka plansza i będzie o subtraktorze. A więc tak, to był Redmasterize dla Redstone Masters. Do widzenia.